Dzień dobry, witam Was serdecznie i zapraszam na kolejne ćwiczenia artykulacyjne przygotowujące do prawidłowej wymowy głosek sz, ż, cz, dż, r oraz l. Rozruszajmy najpierw język, niech porusza się na boki, dotykając kącików ust. Tym razem obliżmy górne ząbki. A teraz będziemy kląskać. Przy kląskaniu ważne jest, by nasza broda nie poruszała się do góry i na dół, ale była w miarę nieruchoma. Powodzenia, pa!